Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem zastanowimy się nad taką ciekawą rzeczą. Nasz kraj od ostatnich 2 lat jest takim laboratorium. Dlaczego tak twierdzę? A to dlatego, że już prawie 2 lata temu wybory się odbyły, no i niby wygrała partia rządząca do tamtej pory, czyli do drugiej połowy 2023 roku, ale większość partii opozycyjnych, które dostały się do Sejmu, zrobiło według zasady gołodupki hop do kupki i zrobili koalicję i zaczęli rządzić. Dlaczego mówię, że jest to laboratorium? A to z prostej przyczyny, ponieważ mieli oni super poparcie pieniężne, ale także polityczne i medialne z krajów zachodnich, głównie z Niemiec, ale i Skandynawii, tej całej Unii Europejskiej zagwizdanej też. I w końcu doszli do tej władzy i jest to koalicja łącznie 11 lub 12 partii, nawet nie wiem tego, nie wiem, czy ktoś potrafi to dobrze zliczyć. I na razie mimo skandali, mimo pogarszających się warunków życia, tak naprawdę łamania prawa, tak zwanej demokracji walczącej, ukośnik warczącej, którą wprowadził nasz niemiłościwy premier Donald Tusk, który wrócił z wyjazdu z Brukseli, ponieważ pan Niemiec kazał i teraz patrzy tylko, by uciec znowu. Niemniej jednak mimo tych wszystkich problemów łamania prawa, pałowania ludzi i tak dalej, rząd trzyma się dalej. A bierność opozycji i mierność obecnej opozycji, jak już mówiłem raz w jednym z moich krótkich filmików, ma tutaj dużo do powiedzenia i oraz żarcie się między partiami po umownie patriotycznej stronie, czyli PiS Konfederacja też ma swoich parę kamyczków w ogródku. Niemniej jednak, mówię, laboratorium obecnie polityczne, którym jest Polska, czyli tej demokracji walczącej, ukośnik warczącej, jest ciekawe i eksperyment jest przeprowadzany. Jak mówię, pomimo pogorszenia się warunków życia społeczeństwa, mimo że naprawdę afera goni aferę, skandal goni skandal, zamordyzm goni zamordyzm, rząd się jednak trzyma. Jak już mówiłem, trzeba wziąć pod uwagę, że jest to amalgamat 11 lub 12 partii, które często nie miały ze sobą nic wspólnego. Niemniej jednak, mimo wszystko idą dalej. Jak to jeszcze długo będzie trwało, nie wiem. I jak długo jeszcze opozycja będzie bierna i kłócąca się, nie wiem. I jak długo jeszcze będzie wsparcie z Zachodu w tym natężeniu, w jakim było do tej pory. Też nie jest to wiadome. A dlaczego podejrzewam, że coś się może zmienić? Ponieważ jak widzimy, same kraje zachodnie poprzez problemy surowcowe, polityczne, ekonomiczno-demograficzne mają coraz więcej kłopotów, na które muszą przeznaczyć, mają coraz więcej kłopotów u siebie, na które muszą przeznaczyć coraz więcej środków, aby mogły funkcjonować. Dlatego nie mamy pewności, czy takie samo wsparcie rząd pana Tuska, stworzony na zasadzie gołodupki, hop do kupki, będzie otrzymywał takie samo wsparcie z Zachodu, jakie otrzymywał do tej pory. Niemniej jednak dalej mimo wszystko rządzą, a społeczeństwo jest z jakiegoś powodu, to też jest ciekawe, tak bierne i pasywnie wszystko ogląda i jakoś akceptuje powszechne nieprawości i łamanie prawa i przyjmuje to za normalkę, że jest to aż dziwne. Raczej na obalenie tego, na chwilę obecną, na obalenie tego rządu od wewnątrz nie liczę. Czy coś przyjdzie od wewnątrz i go obali, też ciężko na chwilę obecną powiedzieć. Na razie możemy obserwować to laboratorium, w które można opisać następująco. Jak rząd mniejszościowy, tak naprawdę, reprezentujący mniejszość obywateli, niszczący kraj i wprowadzający zamordyzm, jak długo może się utrzymać i jak daleko może się posunąć. Szkoda, że uczymy się na swoim przykładzie. Lepiej uczyć się na czyichś błędach i czyichś przykładach niż na swoich. My, Polacy, niestety musimy uczyć się na swoich przykładach. Mamy bardzo ciekawe laboratorium w swoim kraju. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.